W kolejnym odcineczku z nowej serii, czyli odpowiedź na pytania. I będę dawał teraz pytania, no ale co tak dni, dni, dni. I powiedzcie mi, mm, czy te pytania będą dla was fajne, czy nie? Bo tak, konkursów to ja chyba nie będę robił na z... O, sto gemów! O, dziesięć gemów! Nie. To ja po prostu sobie tak będę robił. Kto będzie lepszy? Może się do jego odezwie. Na komentarzach się nie odezwie, ale zostańcie w kontakcie. Czekajcie, co to było za słowo, nie pamiętam. Tak, mikrofon nadal nie działa. No i tak jest. Mogę go naprawić, mogę go nie naprawić. Ale dobra, ja to mam. Ale ja się teraz może powłóczę, więc pa, bo to jest krótki filmik, więc pa.